Cześć, witam was do nowego filmu. W tym filmie zaprezentuję wam dwa takie burgery, które zakupiłem w Lidlu. Tak one się prezentują. I cena takiego burgera jest 2,29 euro, to są około 10 zł, jak wiecie. To są naprawdę bardzo wielkie burgery, które mają po 300 gram. Tutaj to wygląda jakby 200, ale to też jest 300. I ten tutaj jest ze wieprzowiną, a ten jest ze wołowiną i to są właśnie też dwa różne smaki. Przez to najpierw sobie otworzymy i sprawdzimy, jak one wyglądają. I tutaj to w takim razie już widać burgera. Ja muszę jeszcze go trzeba do mikrofalówki wsadzić, przez to na razie pisze, że tylko tutaj trzeba to otworzyć. Jeszcze wam zrobię taką małą niespodziankę, jak to później będzie. Na razie wam dużo nie pokażę z tego. No, zobaczymy po tym, jak one będą dalej wyglądać. Albo nie, może już teraz sobie je otworzymy. Jak już chcecie serio zobaczyć. Tak się taki burger prezentuje. Jeszcze nie jest całkiem... Jeszcze tak apetycznie nie wygląda, ale skoro będzie po tym w mikrofalówce, to może być dobry, chociaż też nie wygląda. Damy sobie go na talerz. Kurde, już się ze sosu trochę zmazałem. <laughs> Tutaj teraz mamy drugiego. No niestety, jak widzicie, ten sos tutaj po prostu zawsze z jednego boku wychodzi, a z drugiego w ogóle nie ma, ale to też jest przez to, bo one leżały tak dziwnie. Tak one się prezentują teraz. Jeszcze mam tutaj też amerykańskie coś do popicia, czyli taka Arizona. I powiedziałbym, że teraz damy sobie te burgery do mikrofalówki na 160 sekund, jak pisze na opakowaniu, i zaraz do was wracam. Widzicie, te burgery już są gotowe i zaraz przejdę sobie do degustacji, ale zanim przejdę, to zobaczcie, jaką mam fajną koszulkę w ogóle od Tobiego, więc możecie wbijać na jego kanał, link znajdziecie w opisie, tak samo jak link do kanału Badixa i Superdotka. Tutaj to mamy Arizonę teraz też. No, ja bym powiedział, zacznę sobie od tego, jeszcze są dość gorące te burgery. No, ten jest bardzo dobry, powiem wam szczerze. Jak sobie to przegryzę, to przetestuję tego też. Ale zgaduję, że będzie taki sam. Kurde, i dokładnie tam, gdzie był ten sos.
Ten też jest dobry. Trudno mi zdecydować, który z nich dwóch jest lepszy, ponieważ każdy ma swój własny smak, ale to nie jest tak, że to są jakieś tanio wyprodukowane burgery, ponieważ one są bardzo dobre ze smaku i bym wam polecał do spróbowania. Oczywiście to są fast foody, więc nie jedzcie tego za często, ale od czasu do czasu możecie sobie to kupić. Jeżeli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał i wszystkie kanały, które znajdziecie w opisie. Więc to by było na tyle w tym odcinku, no to na razie.